Walczyli tym, co mieli pod ręką, bo nie dla wszystkich starczyło karabinów. Chłopi jako broń wykorzystywali kosy postawione na sztorc, inni piki domowej roboty. Tych, którzy do powstania poszli uzbrojeni w drągi, nazywano drągalierami. 160 lat temu wybuchło powstanie styczniowe. Objęło tereny zaboru rosyjskiego, Królestwa Polskiego i Litwy, ale utożsamiający się z Polską mieszkańcy Warmii w zaborze pruskim nie pozostawili rodaków z zaboru rosyjskiego osamotnionych. O tym będzie ten odcinek. Olsztyńskie Jaroty, najludniejsza dzielnica tego miasta i spokojna, jakby się wydawało, ulica Jarocka. Ale w XIX wieku nie była to część Olsztyna, była to osobna wieś, która nazywała się Jomendorf. Podczas powstania styczniowego właśnie na tej ulicy został schwytany Wojciech Kętrzyński, późniejszy słynny etnograf i historyk. Tutaj schwytali go Prusacy, bo przemycał broń dla powstańców styczniowych, a takich jak on było zdecydowanie więcej. Na Warmii do akcji pomocy powstańcom włączyli się ludzie najróżniejszych profesji. Księża, chłopi, mieszczanie, nauczyciele, lekarze, niżsi urzędnicy i rzemieślnicy. Powstańców, którzy przekroczyli granicę z Prusami zimą w 1863 roku, rozlokowano w kwaterach w podolsztyńskich wsiach. Miejscowi rzemieślnicy przygotowywali dla nich kule karabinowe, piki, lance i prochownice. Poszukiwano dostępnej broni palnej, szykowano odzież, buty, wojskowy ekwipunek i żywność, by jak najlepiej przygotowani ruszyli na wiosnę do boju. To Feliks Nowowiejski, słynny kompozytor pochodzący z podolsztyńskiego Barczewa, twórca muzyki do m.in. Roty. Jego ojciec Franciszek, podczas powstania 35-letni krawiec, uszył dla powstańców 120 wojskowych chlebaków i 15 par drelichowych spodni. Widział, jak powstańcy w podolsztyńskiej wsi Nerwik, uzbrojeni częściowo w karabiny i bagnety, w dużej mierze wyekwipowani dzięki pomocy warmiaków, ustawili się w dwuszereg i na komendę oficera wyruszyli w bój do zaboru rosyjskiego. Wojciech Kętrzyński został skazany na rok więzienia przez Prusaków, ale wśród warmiaków byli też tacy, którzy aktywnie włączyli się do powstania. Historycy szacują, że kilkuset warmiaków walczyło z bronią w ręku w szeregach powstańców styczniowych. Powstanie styczniowe trwało ponad półtora roku. Od początku miało charakter wojny partyzanckiej. W walkach z zaborcą zginęło od 10 do 20 tysięcy powstańców. Nie udało im się wywalczyć wolnej ojczyzny, ale ich przykład stał się drogowskazem dla następnych pokoleń. Wyjątkową czcią otaczał ich m.in. Józef Piłsudski. I to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia.